Witam Państwa w magazynie miejskim i zapraszam na informacje.
Dębicki szpital wzbogacił się o nowych specjalistów. Przemysław Wojtys, dyrektor placówki, zaczyna od wymieniania kardiologów, bo właśnie ten oddział powstał bardzo niedawno, piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Ten oddział w założeniu miał być nie oddziałem zachowawczym, tylko oddziałem zabiegowym. To znaczy chcieliśmy zacząć robić tutaj rzeczy, których wcześniej nie robiliśmy, a na które jest bardzo duże zapotrzebowanie, czyli rozruszniki, kardiowertery i ablacje. Te zabiegi wchodzą w skład tak zwanej elektryki kardiologicznej. Dlaczego elektryki? Bo serce, kardiologia dzieli się w takim żargonie lekarskim na dwa, e, takie dwa główne nurty. Elektrykę i hydraulikę. Hydraulika, czyli wszystko, co związane z krwią, jej transportem, a elektryka to wszystko, co związane z impulsami elektrycznymi sterującymi sercem. Elektryka nie jest rzeczą łatwą. Robią to, te zabiegi wykonują specjaliści, którzy po pierwsze muszą e, mieć duże doświadczenie, po drugie muszą mieć pewne uwarunkowania lokalowe, sprzętowe. E, Pozyskaliśmy takich e, i zacznę od, w kolejności od tych, którzy do nas przychodzili najpierw. Doktor Grzegorz Jarosiński z Katowic, z Uniwersytetu Śląskiego, wychowanek i podopieczny pana profesora Gołby, świetnego specjalisty, wybitnego specjalisty kardiologa, elektrokardiologa. Następny doktor Jacek Bednarek ze Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie. Wybitny, fantastyczny fachowiec, skromny, grzeczny, elegancki. Niedawno y, zaczął do nas przyjeżdżać pan profesor y, Marek Jastrzębski. Sława, to z Krakowa, to sława, dosłownie. I robi takie ablacje, że no aż, jak to klasyk powiedział, mucha nie siada. No po prostu naprawdę fachowcy w swojej dziedzinie, wybitni fachowcy, robią zabiegi, których tutaj się nigdy nie wykonywało, na które trzeba było jechać do Krakowa, Warszawy, Wrocławia, Katowic, czekać w kolejce rok, dwa. U nas jest kolejka krótka, Obsługujemy pacjentów nie tylko zresztą stąd, bo siłą rzeczy za tymi lekarzami ściągają ludzie z różnych okolic, ale staramy się, żeby przede wszystkim nasi pacjenci dębiccy, czy z powiatu, czy z województwa, żeby to, to, to właśnie oni byli tu w pierwszej kolejności obsługiwani.
Otwarty pięć lat temu blok operacyjny jest wykorzystywany w stu procentach.
Jestem z tego powodu nie tylko zadowolony, ale dumny, ponieważ ci lekarze wysokiej klasy stwierdzili, że blok operacyjny, który posiadamy, jest blokiem wybitnym. No. Jest po prostu niespotykanym ze względu na to, że ma duże sale, a oni potrzebują dużo swojego sprzętu, który zajmuje dużo miejsca i operator sumarycznie w takim małym pomieszczeniu jest ściśnięty, ograniczony, potyka się o kable, nie ma komfortu. Ci lekarze stwierdzili, że to jest po prostu doskonały komfort pracy. I dlatego tu przyjeżdżają.
Kolejnym oddziałem, który będzie tworzony jako pododdział chirurgii, to urologia. W szpitalu jest już zatrudniony Andrzej Wrona, wybitny specjalista w tej dziedzinie.
Na razie robimy y, urologię w ramach oddziału chirurgicznego, a to poprzez stworzenie, jesteśmy w trakcie aktualnie formalności, pododdziału urologii ogólnej i urologii onkologicznej. Taka długa nazwa. Niemniej jednak pan doktor Andrzej Wrona, wybitny specjalista, nie trzeba go reklamować, zdaje się, że nazwisko znane dla wielu pacjentów i, i wielu wdzięcznych pacjentów za to, że uratował im zdrowie i życie, doskonale wie, kto to jest. Doktor Andrzej Wrona zakończył swoją współpracę ze szpitalem w Mielcu i, mówiąc wprost, dał się namówić na pracę w szpitalu w Dębicy. Nie jest to dla niego prosta zmiana, bo musi wejść w realia oddziału tu funkcjonującego jako chirurgia i jakiś kawałek dla siebie zagospodarować. Na to potrzeba nam trochę czasu. Zakupiliśmy bardzo dużo drogiego sprzętu, który będzie służył doktorowi w celu pomocy dla pacjentów. Niemniej jednak potrzebujemy trochę czasu rozgrzewki, a dopóki formalnie nie będziemy mieli zarejestrowanego tego pododdziału, to myślę, że zejdzie nam jeszcze około miesiąca, pewnie do dwóch. No to ta działalność jest jeszcze, będzie w jakiś sposób ograniczona. Proszę o wyrozumiałość i cierpliwość. Pan doktor Wrona jest, chce pracować, trochę ma ograniczeń na razie jeszcze formalnych, ale, ale będzie robił rzeczy wielkie.
Przybyło też lekarzy okulistów w małym budynku. Obok oddziału zakaźnego sześciu specjalistów wykonuje zabiegi zaćmy, jaskry, iniekcje doszklistkowe, zabiegi zagałkowe. Jak już informowaliśmy na antenie Polskiej Telewizji Regionalnej P T V R, okulistyka i inne oddziały Szpitala Dębickiego będą wkrótce rozbudowywane.
Probiotyki to preparaty zawierające pożyteczne dla układu trawiennego bakterie. Probiotyki dbają o prawidłowe funkcjonowanie układu trawiennego i odpornościowego. Jak podkreśla doktor nauk farmaceutycznych Lucyna Samborska, członek prezydium Naczelnej Rady Aptekarskiej, pacjenci przy okienku w aptece nigdy nie zapominają, aby kupić probiotyk, gdy zażywają antybiotyki.
I o tym pamiętamy i to bardzo dobrze. Dzisiaj chciałabym kilka zdań więcej na temat zastosowania w innych schorzeniach naszych dobrych bakterii probiotyków, bo one też mają dobroczynne działanie, korzystne działanie w wielu innych schorzeniach. I tak jak słusznie Pani tutaj wspomniała, dobre bakterie to jest zespół mikroorganizmów, które zasiedlają nasze jelita, spełniają szereg dobroczynnych funkcji i jest to około dwóch kilogramów, tak się przyjmuje, bakterii, które zasiedlają jelita. Większość z nich to właśnie te dobre bakterie, które pełnią korzystną rolę, korzystną funkcję spełniają w naszym organizmie. Jaki to dobry probiotyk, jaki to dobry, dobra bakteria, musimy to wyciąć, mhm. Dobra? Jaka, jakie cechy powinny spełniać dobre bakterie w naszym organizmie? Po pierwsze, te probiotyki, które przyjmujemy, powinny być bezpieczne dla naszego organizmu, nie wchodzić w interakcję z innymi lekami stosowanymi. Poza tym powinny być stabilne w środowisku żołądka, w środowisku jelit, a więc odporne na działanie soku żołądkowego. No i przede wszystkim, co najważniejsze, powinny posiadać odpowiednie wszczepy bakterii w zależności od tego, na jaką dolegliwość, na jakie schorzenie będziemy stosowali. Ja przypomnę jeszcze, że warto dobre bakterie zasiedlające nasze jelita porównać do naszych linii papilarnych. Każdy z nas ma indywidualne, tylko jemu właściwe linie papilarne. Tak też jest z naszym mikrobiomem. Tak też jest z dobrymi bakteriami zasiedlającymi nasze jelita. Gdy, gdybyśmy dbali o nie właściwie, czyli właściwa dieta, kisz, duża ilość kiszonek, e, wszystkich tych składników, które e, powiedzmy, że warunkują, oczywiście błonnik i tak dalej, i tak dalej, warunkują e, korzystny rozwój naszej mikrobioty, no to by była ta najlepsza sytuacja.
Naszą florę jelitową niszczą przede wszystkim antybiotyki, ale także stres, restrykcyjna dieta, choroby metaboliczne, podeszły wiek. Odporność budujemy dzięki dobrym bakteriom.
Mamy dwa mózgi, o tym się często słyszy. Rzeczywiście tak jest, jest komunikacja między mózgiem a jelitami, jest e, oś e, jelita-mózg.
I y, drugi mózg jest w jelitach. Zaburzenie mikrobioty powoduje zaburzenie komunikacji. Kiedy się to zdarza? Na przykład stres. Stres, z którym spotykamy się na co dzień, powoduje spadek mikrobioty lub ta mikrobiota zmienia najczęściej swój skład. Zmiana składu tego indywidualnego naszego mikrobioty powoduje spadek serotoniny. No i niestety spadek neuroprzekaźników i jakie są następstwa? Stany lękowe, depresja, często wielu osób agresja, kłopoty z zasypianiem i szereg innych dolegliwości, które, na które nie pomyślelibyśmy, że wpływ na ma nasza mikrobiota. Następnie wpływa na nasze funkcjonowanie naszych organów. A jakich? Wątroby, czyli mikrobiota warunkuje funkcjonowanie również wątroby. Poza tym cukrzycy. Cukrzycy również powinni dbać o prawidłową mikrobiotę, dobrą mikrobiotę, gdyż ta zbudowanie dobrej mikrobioty będzie wpływało na metabolizm węglowodanów, będzie wpływało korzystnie na leczenie cukrzycy. Następny, panie w ciąży, kobiety w ciąży, jeżeli badania kliniczne o tym mówią, jeżeli przez ostatnie trzy miesiące trwania ciąży stosują właśnie dobre bakterie probiotyczne, czyli uzupełniają tą swoją florę, mają do, zadbaną tą florę, dzieci urodzone, jest, że tak powiem, badania to wykazują, nie będą zmagały się z atopowym zapaleniem skóry. A teraz ilość alergii u dzieci rośnie, ilość schorzeń skóry jak najbardziej u noworodków, więc warto, żeby również panie w ciąży zadbały o tą profilaktykę i stosowały dobre bakterie.
Bakterie zawarte w probiotykach mogą niwelować liczne dolegliwości pokarmowe, takie jak biegunka, wzdęcia, gazy, uczucie pełności. Więcej informacji o probiotykach w kolejnym poradniku medycznym doktor nauk farmaceutycznych Lucyny Samborskiej. W poniedziałki i czwartki na boisku Orlik gromadzą się dzieci i młodzież, aby wziąć udział w zawodach Turbokozak Orlika. Dzieci pod kierunkiem instruktorów wykonują między innymi rzuty karne, uderzenia piętą, rzuty rożne, strzał na pustą bramkę.
To jest taka oferta dla najmłodszych. To jest już kolejna edycja, gdzie na Orliku przy ulicy Strumskiego w każdy poniedziałek i w każdy czwartek w godzinach dziesiąta trzynasta jesteśmy do dyspozycji i tam przeprowadzamy konkurencje piłkarskie dla dzieci.
dwudziestego dziewiątego lipca zaplanowano na Orliku wielki finał. Trzech najlepszych zawodników w swoich kategoriach wiekowych zostanie Turbokozakiem. Dla zwycięzców przewidziane są nagrody.
Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie magazynu miejskiego. Do zobaczenia.